Do Boga, żeby tu na ziemi było jak w niebie. Jest potężną Jego wolą, ale jak Bóg chce, aby tu było na ziemi? Bóg chce, aby tu na ziemi panowały zasady nieba. Bóg chce, żeby tu na ziemi ludzie mogli doświadczać nieba. Bóg chce, żebyś ty doświadczył nieba na ziemi. Ja wiem, że ten świat jest splądrowany przez diabła. Ja wiem, że polityka, religia nawkładała ludziom wiele obietnic i nigdy się nie wywiązała. Ale prawda jest taka, że Boża obietnica, że może być tak, jak w niebie, tu na ziemi, jest dzisiaj wzięcia przez ciebie, ale potrzebna jest twoja decyzja. To ty musisz osobiście zawołać do Boga. To ty musisz powiedzieć: Jezus, potrzebuję Ciebie osobiście. Musisz powiedzieć: Jezus, ja chcę Ciebie poznać. Musisz przejść przez twoje schematy. Musisz uniżyć się przed Bogiem. Musisz zrozumieć, że jesteś grzesznikiem, a twoja sprawiedliwość, czyli twoje dobre uczynki, są jak splugawiona szata przed Bogiem. Niczym nie możesz przykozaczyć przed wielkim Jezusem. Niczym nie możesz zaskoczyć wielkiego Boga. Ale kiedy uniżysz się przed Nim, kiedy przyjdziesz do Niego, On odpowie na twoje wołanie. Być może wielokrotnie wołałeś przez pryzmat religii do Boga, ale myślisz sobie, On nie słyszał. To jest nieprawda. On po prostu potrzebuje mieć z tobą kontakt. On szuka dzisiaj z tobą relacji. Przyjacielu, kiedy miałem siedemnaście lat, zamordowałem człowieka. Byłem dealerem narkotyków. Byłem w grupach przestępczych. Handlowałem narkotykami hurtowo i detalicznie. Nie wiem, ile ludzi otrułem. Wywoziłem ludzi do lasu. Wyłudzałem pieniądze. Byłem zwykłym bydlakiem. Ale kiedy siedząc trzeci raz w więzieniu, upadłem na kolana przed Bogiem i powiedziałem: Jezus, potrzebuję Ciebie. On przyszedł do mojego życia. I to nie była religia. Do mnie nie przyszedł katolicyzm, protestantyzm, jakieś inne tam rzeczy. Do mnie przyszedł żywy Bóg. I do ciebie też może przyjść żywy Bóg. Żadne sakramenty tego nie załatwią. Żadne głupie, oprawiane, ładne rzeczy religijne ci tego nie załatwią. Musisz przyjść do Jezusa. Musisz zawołać do Niego. On czeka na ciebie. On powiedział, że nie odrzuci ciebie. On powiedział, że nie odrzuci nikogo, kto do Niego przyjdzie. Przyjdź dzisiaj do Niego. Proszę cię, zrób ten ruch na Placu Wolskiego jeden, dzisiaj o godzinie siedemnastej. Na drugim piętrze w budynku dworca będziemy głosić Ewangelię, będziemy manifestować Bożą moc, będziemy mówić o tym, jaki potężny i wielki jest Bóg. Przyjdź, przyprowadź swoją rodzinę, przyprowadź swoich znajomych. Chcę, żebyś dzisiaj mógł dowiedzieć się, naprawdę jest to zmartwychwstanie. Chcę, żebyś dzisiaj wiedział, że to nie jest tylko jakaś historia, ale że to jest coś, co wydarzyło się w duchu i to jest coś realnego dla ciebie. Przyjdź dziś do Jezusa.